Witam, tu Dziecko Bez Życia, to kolejny odcinek Let's Play Terraria. W dzisiejszym odcinku pokażę wam miejsce, w którym występuje Shadow Orb. Wypada z niego muszkiet, który jest, można powiedzieć, pistoletem. Dzięki niemu przyjdzie do nas kolejny NPC, który jest sprzedawcą broni. Sprzedaje on jedną z najlepszych broni w grze. Ja ostatnio znalazłem bumerang. Tak wygląda. Przepraszam, tak wygląda w czasie ataku. Gdy jest ciemno, świeci. Także gra... Hak, dzięki któremu możemy poruszać się lepiej. Można go zdobyć w podziemiach, zabijając szkielety, wypadają z nich haki, ale jeszcze potrzeba łańcucha, którego robi się z trzech sztabek żelaza. Od aktualizacji zdobycie, znaczy zniszczenie Shadow Orba jest trochę trudniejsze, ponieważ tam, gdzie występują Shadow Orby, jest tunel, który łączy wszystkie... Przepraszam, ale jakiego laga złapałem. No po prostu jest trudniej, no. Trudno to wytłumaczyć teraz. No zanim pójdziecie, radzę wyposażyć się właśnie w bumerang, hak, no i dynamit. Można go kupić u niego. Chodzi po 50 silverów. Więc w tym momencie robię cięcie i widzimy się za chwilę, gdy już dojdę do tego miejsca. Witam, już jestem. Jesteśmy właśnie na... Trochę trudno to nazwać. Chociaż można by to przetłumaczyć na... Właściwie nie przetłumaczyć, bo... Można by to nazwać skażoną ziemią. Albo splugawioną. No właśnie na niej występują takie zjadacze dusz. Wcześniej był ich tylko jeden gatunek, a teraz można zauważyć dwa.
O, właśnie to jeden z następnych się uleczę. Dobra, żyję. Ten właśnie robak to następny potwór. Wątpię, żebyśmy przeżyliśmy. Bo kiedyś tu występowały Shadow Orby, teraz występują tylko w połączonych tunelach. Zaraz go pokonamy i przepraszam za przedłużenie filmiku. O, właśnie go pokonaliśmy. Lag. No to chyba nas wywali z gry, ale fajnie. Nie, jednak nie. To jest dziwne. Nieraz mnie wywalało już, prawie nagrałem odcinek. A tu... Ech. Wiecie co, ja w tym momencie zrobię cięcie i spotkamy się dopiero w tym tunelu, gdzie występuje Shadow Orb. Więc widzimy się za chwilę. Więc właśnie jesteśmy w miejscu, gdzie jest Shadow Orb. Naprawdę w tej wersji jest o wiele trudniej go zdobyć, znaczy zniszczyć. Tak wygląda Shadow Orb. Teraz. Jak pewnie widzicie, są także takie... No także takie coś. Zapomniałem, jak to się nazywa, ale to służy do robienia przedmiotów, które przywołują bossa. Tego kamienia nie da się wydobyć takim słabym kilofem. Dlatego potrzebujemy dynamitu.
Tylko właśnie nie widzę, czy... Oj. Nie wiem, co się stało. Ale wiecie co? Kończę odcinek, pójdę po muszkiet. No... Nie wiem, no raczej zobaczcie na jakiejś stronie, jak wygląda ten muszkiet. Albo na innych let's play... No właśnie, na innych let's playach. Ja po niego pójdę. Mam nadzieję, że nie zniknie. No już na następny dzień wprowadzi się do nas sprzedawca broni. No myślę, że to już koniec odcinka. Komentujcie, subskrybujcie, łapka w górę. Cześć.